Dzień Akordeonu to impreza z wieloletnią tradycją. Ideą przewodnią jest prezentowanie publiczności możliwości brzmieniowych instrumentu. Pomysłodawcą i organizatorem wydarzenia jest Liliana Stopka, nauczyciel prowadzący klasę akordeonu w Państwowej Szkole Muzycznej w Kłodzku. W tegorocznej jubileuszowej 20. edycji imprezy gościem specjalnym był Marcin Wyrostek z zespołem.
Generalnie, jeśli chodzi o klasę akordeonu w całej naszej Polsce, to nie jest jakaś bardzo liczna grupa. Ale to mogę powiedzieć, że jest ogromne zainteresowanie, że świetnie ćwiczą, są zmotywowani, są zainteresowani tym instrumentem i zdobywają laury na konkursach. I to jest najważniejsze. Gwiazda wieczora, którą znam od czasów, kiedy był chłopcem i kiedy brał udział w konkursach akordeonowych, na które jeździłam również z moimi uczniami. A jest to gwiazda, oczywiście laureat telewizyjnego programu Mam Talent.
Kłodzki Ośrodek Kultury już od wielu, wielu lat wspiera, promuje Dzień Akordeonu. Tego wydarzenia nie byłoby, proszę Państwa, bez wspaniałej osoby, bez inicjatorki, bez pomysłodawczyni, pani Liliany Stopki, z którą bardzo dobrze, muszę przyznać, współpracowało mi się od samego początku. A dowodem na to, że w Kłodzku trzeba organizować Dzień Akordeonu, jest po prostu zainteresowanie mieszkańców, i nie tylko mieszkańców, bo są tutaj osoby również z całej ziemi kłodzkiej, spoza ziemi kłodzkiej.
Będę grać dzisiaj utwór La Cumparsita. Jest to raczej utwór energetyczny, to jest tango. Długo się przygotowałem, ten utwór na różne okazje grałem. Kiedyś na jakimś płycie usłyszałem, jak ktoś gra na akordeonie i mi się spodobało po prostu.
Dzisiaj właśnie poczułem się znowu jak ten dwunastolatek, który znowu jest w Kłodzku. To są niesamowite przeżycia, niesamowite wspomnienia. To jest taki zawsze sentyment, już chyba już się starzeję. Będą utwory też autorskie, będą też piosenki. Dzisiaj też zagramy pewien utwór, który napisała żona Marcina Jajkiewicza, naszego wokalisty, w związku z sytuacją, która tam się dzieje na wschodniej granicy też. Więc dzisiaj premierowo wykonamy ten utwór też. Więc, ale formy mniej więcej się trzymamy form, ale właśnie dużo jest improwizacji, dużo inwencji twórczej, tak? Bo każdy też jest tutaj z muzyków, który potrafi od siebie dać coś innego, a poza tym to jest chemia, ale ta chemia, na którą zawsze liczymy tutaj ze sceny, tam z przodu na widownię. Więc to jest najważniejszy element i to wtedy potem ma wpływ na to, co my zagramy.